Klub Gazety Polskiej przeprowadził akcję zbierania podpisów pod petycją w sprawie zachowania miejsc parkingowych na placu Narutowicza.
E, Proszę Państwa, ja chciałbym e, powiedzieć na wstępie bardzo oczywistą rzecz dla łukowian i dla mnie też jako, jako łukowianina. Ten plac bezwzględnie potrzebuje rewitalizacji. Jesteśmy, tak jak jest na tym na banerze napisane, nie dla likwidacji miejsc parkingowych. Jesteśmy za tym, żeby pan burmistrz miasta Łuków pochylił się nad tym, że tutaj jest czterdzieści miejsc, proponuje pięć. Tak jak mówię, jest czterdzieści, proponuje pięć, gdzie są pozostałe trzydzieści pięć miejsc. Pan burmistrz proponuje, że, że otwiera parking przy starostwie, tudzież przy e, mieście Łuków. E, faktycznie te parkingi są otwarte w niedzielę i święta i mieszkańcy korzystają z tych parkingów, tylko co się zdarzyć ma z petentami, którzy przyjeżdżają w godzinach urzędowania tych, tychże dwóch samorządów, czyli miasta i, i powiatu. Co się stanie z tymi ludźmi, którzy robią tutaj zakupy w tych aptekach, w tych, u tych przedsiębiorców, którzy są po mojej lewej stronie, i co się stanie z ludźmi, którzy są przyjezdni i przyjeżdżają do kolegiaty łukowskiej na różnego rodzaju okoliczne święta.
Co sądzą o tym mieszkańcy?
Ludzie przyjeżdżają, przeważnie ludzie starsi, y, przywożą dzieci ich i po prostu i parkują. Nawet y, są rodziny z małymi dziećmi, gdzie mówią, no, y, szukaj gdzieś parkingu i nieś dziecko nie wiadomo ile. A przecież tak, mówią, że na, w urzędzie miasta. Ale jak jest pogrzeb, bardzo dużo ludzi przecież teraz nie ma już autobusów, tylko każdy przyjeżdża samochodami. I gdzie mają się zatrzymać?
Kościół się starzeje, bardzo młodych ludzi jest mało dzisiaj w kościele i pasowałoby, żeby właśnie ci starzy ludzie podjechali sobie samochodem pod kościół, nie tam szukali gdzieś miejsca gdzieś pod, przy basenach czy gdzieś tam na Łukowie. Są tak samo jakieś uroczystości na przykład tutaj w kościele, już nawet, nawet nie ma tutaj już, nie mówiąc o kościele, tylko jak jeździłem po Europie, to widziałem zawsze tam, gdzie była jakiś urząd miasta, to była flaga narodowa i flaga danego miasta. I zawsze był duży parking przed takimi budynkami. A u nas po prostu jest urząd pracy, kościół i urząd miasta, miejsca pracy i brakuje i, i tutaj chcą właśnie zabrać. To teraz zabierają to wszystko i, i, i po prostu, bo ma być pięknie, tak? To nie ma być pięknie, tylko po prostu to ma być dobrze po prostu, dla wszystkich.
Nie wolno jednego psuć, co jeszcze nie jest w złym stanie, a żeby robić nowe.
Proszę Państwa, powoływanie się na to, że ten plac był kiedyś taką wizytówką miasta i się powołujemy na osiemsetletnią tradycję naszego miasta, którą ja bardzo szanuję, bo ja już pięćdziesiąt dziewięć lat mieszkam w tym mieście i kocham to miasto i będę dalej kochać i tutaj już po prostu umrę. Ale nie porównujmy tego, co się działo osiem wieków temu do tego, co się dzieje teraz.
Tak.
A zresztą, proszę Państwa, mamy tutaj piękny plac, mamy dwie tablice. Spotykamy się tutaj jedenastego listopada i trzeciego maja.
I ja naprawdę zapraszam wszystkich, żeby przychodzili, bo jest nas garstka i dla nas to miejsce jest naprawdę wystarczające. I z całym szacunkiem dla wszystkich ludzi i z moim optymizmem wrodzonym. Nie wierzę, że jak tutaj zostanie zlikwidowany parking i zrewitalizowany pięknie plac, na tych uroczystościach pojawi się tysiące ludzi. Naprawdę z całym szacunkiem i dla mieszkańców, i dla wszystkiego, co się tutaj ma zadziać. Nie będzie tak.
O dalsze losy petycji zapytaliśmy przewodniczącego Rady Miasta Artura Czubaszka.
Petycja oczywiście e, powinna i będzie rozpatrywana zgodnie z prawem, zgodnie z terminami. Natomiast e, dla przypomnienia mamy czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Umowa podpisana przez pana burmistrza z Urzędem Marszałkowskim, z panem marszałkiem, przewiduje realizację tego e, zadania do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Mamy dokładnie jeden rok. Nie ma czasu na ponowny projekt, nie ma czasu na konsultacje z konserwatorem zabytku, nie ma czasu na aneksowanie tej umowy i znalezienie wykonawcy, który w kilka, w dwa lub trzy miesiące, bo może tyle zostanie, podejmie się realizację tego zadania. Także petycja oczywiście szanuje, e, różnicę zdań, e, natomiast ona jest o kilka lat za późno.
A czy pana zdaniem to dobry pomysł, żeby stąd zniknęły te miejsca parkingowe?
Oczywiście, e, ja uważam, że to jest, e, bardzo dobry pomysł. Nasze miasto nie ma takiego punktu reprezentacyjnego. Mamy kilka placów, natomiast tutaj, e, mamy rzeczywiście kilka zabytków. E, pasowałoby to uświetnić, e, uwidocznić i taki centralny plac, w którym mieszkańcy wierni mogliby się spotykać przy różnego rodzaju, e, uroczystościach państwowych, kościelnych, jest dobrym pomysłem. Dla podkreślenia, e, chciałbym dodać, że przeciwko tej inwestycji nie ma nic, absolutnie nic proboszcz tejże parafii, która skorzysta tylko na tej rewitalizacji, bo ten piękny obiekt, ta piękna kolegiata będzie jeszcze bardziej widoczna i oświetlona.
O ilu miejscach parkingowych, które zostaną zlikwidowane na rzecz placu Narutowicza, możemy mówić?
To jest jakieś dwadzieścia osiem trzydzieści miejsc, e, parkingowych, które, e, będą musiały być zlikwidowane przy już, e, realizowaniu tego zadania inwestycyjnego.
Petycja została złożona w Urzędzie Miasta.